Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, znowu gram z Dialem, więc znowu są match-upy. Osobiście bym nie chciał tego grać, bo mi się osobiście to nie podoba, granie match-upów. Nie jestem tego jakoś wielkim fanem, wolę na rękowaniu losowo, no ale Djali muszę nagrać i on tak ustawił, też jakoś tam dzisiaj po prostu w trakcie nagrywania dla was to zostawię. Ale musicie dawać znać, jak chcecie sprawdzić arenkowanie. Fajnie, że wpadliście, zostawcie łapki, zostawcie suby. Bawcie się dobrze oczywiście. No i cóż wam mogę powiedzieć, nie? Musimy usunąć tę parę, bo ja nie chcę tego grać. W sumie nie chcę grać kraśkami na akademię. Chociaż w sumie, czemu nie? Gramy Inferno na przystań. Na Gudryka. Gudryk. Gudryk. Sprawdzę, czy się nagrywa. Czas fajnie, że wpadłeś, zostaw suba, zostaw łapeczkę. Miło i przyjemnie. Jest odporność, jest zwiększenie przywołanych istot, więc raczej będzie chciał mnie dość mocno zaatakować. Jest wampiryzm, jest w sumie kula. Jest cierpienie. Jest spowolnienie. Mrok jest jaki jest. Szkoda, że nie ma szału, bo bym coś zagrał takiego specjalnego. Hmm. Hmm. Sporo wiedzy. Mural minusowy. Nie mamy dobrych artefaktów. Tak naprawdę. No to są staty i to nawet przyjemne w sumie staty. Poza tą bronią, czy obrażenia od ognia, no to płaszczyk jakiś w sumie jest. A to tylko jeden u mnie lata, nie? No też tak średnio. Tutaj możemy to zagrać i mieć trochę wiedzy, jakieś przebicie, jakieś szczęście. Ale też się artefakty dublują. Tutaj jest do machin, inicjatywa, ale trzy dublujące się artefakty. Powiem, że z artefaktami jest mega stypa. Hybryda z ogniem. Może, może, nie wiem jeszcze. No może zgrać mrok, dajmy na to, bo, bo mrok jest wbrew pozorom spoko w tym frakcją. Dajmy, gramy z odporność, ja bym sobie to zostawił. Logistykę. Szybkie bramy bym chciał w sumie mieć. Tylko i wyłącznie po to, by szybkie bramy sobie móc zrobić. Ale do tego potrzebujemy...
Czy to jest dowodzenie super sprawa, ale ja się jakby wyrobię z tym. Na tobie, na, na tobie. Wierny. Próbujemy w sumie. To może się przydać. To nie jest dyplomacji, nie? Dobra, tak też musi być. Dużo tego mamy, niekoniecznie też mi się podoba. Bardzo mamy dużo wszystkiego. To nie. No i ten... Ale szybka brama, no niekoniecznie chyba mi to zadziała, tak wam powiem szczerze. Bo, bo, bo mi braknie miejsca na pewne rzeczy, muszę to po prostu wyrzucić. W szczególności, że z nami będę chciał mieć. No ten moment jest okej, nie? Czy ja muszę iść w, w werbunek. Za dużo rzeczy mam. I, i, i nie wystarczy mi na bramę. Na to, co bym chciał. Tak jakby sam fakt, że mam coś takiego. Nie mam ani rozdzierającego. Idę środek. Mimo że arty też mam jakieś kiblowate. Mm, no to idę ścieżkę, która mi da w sumie najwięcej. Czy najwięcej da mi ścieżka trzy ataku. Moral. Atak. Jakaś peleryna. Czy, czy coś. Tu jest cztery ataku, pięć statów, broń. Pięć odwołania niekoniecznie, trzy wiedzy też niekoniecznie. Trzy szczęście, czyli miałbym bardzo dużo szczęścia. Defa. Chyba najkorzystniejsza ścieżka. Mimo wszystko. Czy w sumie siła czarów też byłaby spoko, więc to było takie głupie. Naprawdę. To tam może coś tam zostawimy, nie? Ale no niekoniecznie, nie? Hmm. Hmm. Coś ich tu mamy. Takiej bramy nie będzie. Zobaczymy jeszcze, co nam się uda wycisnąć z tego środka. Czy nam się coś uda w ogóle zrobić. Ekspercki atak. Zniszczenia. Nami musi być na pewno.
Znamie musi być na pewno, więc... Szczęście. Tłumu bram nie chcę, żeby mi dawało. Okej, aurę szybkości to niekoniecznie też, bo ja bym chciał mieć wierny. Okej, mamy trochę kasy, żeby to jakby przewertować. Trochę defa mogę zbić. No i haste mi dajesz. Dobra. Ale czemu mi nie dajesz jakby znamienia w ogóle? Rozdzierającego. To nie jest przyjemne ze twojej strony, ziomuś. W ogóle wyrzucimy w taki sposób. Jest odźwierny. Jest rozdzierające. Jest lepiej według mnie. Według mnie jest to lepiej w taki sposób. Już nie mam, żeby to zmniejszyć. Ale okej. Ale okej. Teraz wchodzimy sobie tu, bierzemy sobie doświadczenie. Bierzemy sobie aurę szybkości, albo po prostu kontrować jego taktykę. Jakby miał i chciał się ze mną dość mocno wbijać. I chciałby we mnie atakować, to będę mógł taktyką jakby skontrować. W sumie lepiej. Dobra, teraz mamy taki zestaw i mamy raczej na chillku na jeszcze jeden level po przejściu. Też, że nie mamy szybkiej bramy, nie? No to jest taki trochę problem. Ale trudno. Ani inicjatyw, ani nic. Grupową wytrzymkę mam, ona tam niedużo będzie robić, ale zawsze coś. Hmm. Jestem fanem w tym wypadku. Nie wiem. Ciebie tutaj jestem fanem w sumie, żeby morale zmniejszać. No ciebie, żeby się w sumie bić. Ciebie, żeby się bić. Znaczy on może, kurczę, pójść to zgrupowanie, mnie chcieć strzelać. Eee... Wszystko jest takie wolne. Wszystko może chcieć wystrzelać, co nie? Coś takiego bym w sumie zrobił. Raczej będzie... Że raczej będzie chciał we mnie wbić. Dobra, zobaczymy. Ja tam trochę many mam, nie? Więc to nie jest najgorzej. Moral też jest jakiś na plusie. To jest tak. Niby przyspiesza mi. Ale też szczerze powiedziawszy, to nie jest w sumie spoko, bo wolę sobie znamię przerzucać i mieć dyplomację, i mieć diabła więcej.
No. No, no, no. Zobaczymy. Jaką taktyka będzie, będzie przystani, tak? Jak nie przystanie, to ma lepiej w tej parze. Będę was okłamywał. Dużo, dużo lepiej. No. Ech. Zobaczymy, co tu wyjdzie. Nie wiem, który to jest odcinek, czy jeszcze jednego nie muszę nagrać przed wyjazdem. Ale może jeszcze wieczorkiem zagram sobie z jednego, z dwa odcinki, żeby mieć na pewno obrobione. Wszystkie wysłane. E, jeszcze sprawdzę, czy się na pewno nagrywa. A fajnie, będzie mnie tyle, no to sobie też dychnę. Dobra, jest pod ten sposób. Dobra. Czy jest to niefajna taktyka? Zgrupowanie się. Pod prawdopodobnie jakąś balistę. Skakanie tym ziomkiem z tyłu. No. No, przystań w tej parze ma dużą szansę na zwycięstwo. Szał jakby jakiś był. Czy hipno na początku mocne. No fajnie może porobić w tej parze. No tak to nie ma za bardzo jak do niego podejść, bo ma tych strzelaków, nie? I tak dalej, i tak dalej. No ale trudno. Ja się tam nie przejmuję tym bardzo. Matchupy są z dupy trochę, znaczy okej. Ale on nie ma balisty. Siły czarów jest talent magiczny. Jest talent magiczny. Co jeszcze w sumie mogę tak ustawić do przodu, bo mi to tam... On tam nie miał tych podwójnych bijących. Dobra. Jest łaska i pokój, szał jakieś czy coś. Takżem czuł. Takżem czuł, okej, czyli zgrupowany z tamtej strony. Bez wyciągarki może być ciężko. Dobra. To jest mrok u niego. Rozkład. Ci w nos. Dobra, lecimy na spokojnie. Okej. Git.
Ja go biję dość mocno. To dowodzenie w ogóle. Ja tam nie mogę podejść jeszcze, nie? Ale... Tak jakby bicie tego to ma sens, nie? Okej, z kontrataku mi dużo oddał, a nie powinien w sumie mi tyle oddać. Ej, moral wszedł. Jestem na razie za tym, żeby próbować znamieniem tam coś podziałać trochę. W sumie wytrzymkę rzucić. Dobra, to już mi rzuci jakby rozkład, więc tu ma sens rzucenie tego. Okej, wiem, że mi będzie stegował, ale dobra, zbierajmy manę. Fajnie, że minus lag wszedł, super. Wiem, że jestem na pełnej teraz. Ale to nie jest złe dla mnie. Znaczy w sumie to i tak mnie nie zabił, nie? A spokojnie brama. Okej. Mamy bramy bardzo duże. Rozkład, wiadomo. Okej. Dobra, gryf mi w sumie w spoko miejscu wylądował, w takim, żeby go zabić. Hehehe. Okej. Ty jakby zwejtował tobą, więc tak jakby nie zużyję mu. Ma empatię, nie? Znowu gra pod tą empatię, zasraniec. No ale co ja zrobię? Nic nie zrobię. Dobra, wytrzymka po prostu. Dobra, strzelamy, bo tutaj nie ma za bardzo co innego do zrobienia. Okej. Tu jakby eksplozję bramy, sranie w banie. No bijemy, nie? Nie będziemy w sumie czekać. Okej. Okej, dobra. W sumie źle zrzuciłem sobie znamię, nie? Ale... Dobra, teraz dobrze, bo akurat mnie zaatakował, więc spoko. Git. Many ma on dość dużo stosunkowo. Ta czternastka nie dochodzi, bo ona jest zbyt wolna. Powinna mieć też jeden szybkości więcej czy coś. Zmoralowałeś, zmoralowałeś. Jak mogłeś? Hipnoza, no szkoda, że nie odparłem. Kurczę, już mam odporność. Sakra.
Masakra, dobra, zbierajmy manę, bo tutaj nic innego nie ma do zrobienia. Mm, to w sumie dochodzę do ciebie, ale tam kula ognia jest dużo ciekawszą opcją. Dużo. Okej. Okej. No nie chciałem, żeby się wystraszył w sumie. Dobra. Bramy mamy naprawdę fajne. Hipno no, no nie działa jakoś długo, nie? Znaczy ma dość dużo tej siły czarów i tak dalej. Dobra. Super. Okej. Dobra, kradnijmy manę. Git. No swojego to raczej nie będę strzelał. Okej. sto trzydzieści jeden, sześćdziesiąt dwa. Ładnie tam wbiją się zaraz. Dobra, tutaj mi jakby, jakby podtygował. Tutaj na spokojnie na razie ustawię się. Okej. Też potrafię moralować. Mądrze. Ale też tutaj mądrze walnę. Okej. Dobra. Tak jakby teraz to nie mam tego znamienia zrobionego, nie? No nie mam. Dobra, myślałem, że się cofnie. Niekoniecznie. Okej. Jesteś tutaj. sześćdziesiąt dwa. Potrzebnie ten dash mu wchodzi. Zbierajmy manę. Okej. Trzeba dać znamię na ciebie. Okej. Diabeł, diabeł ile masz tam jakby... No żadne odporności w ogóle nie weszły tak anyway. Bym chciał wam trochę powiedzieć. Okej, odparłem tym razem.
Na czterdzieści dwa. No jeszcze ukradniemy, nie? Czemu ukradniemy? pięć many mu zostało. Dobra. Jest tą sto trzydzieści jeden trzeba jakoś dopaść. Bardzo rzadko w sumie rusza. Też spoko, że w sumie uciekł. Dobra. Spoko, bardzo spoko, że uciekł. Dobra, wiadomo, że on tutaj chroni tak jakby. Ale nie, jest okej. Dobra, jeszcze pozbierajmy trochę many, ile się jeszcze da. Bo i tak tutaj mogę coś zrobić. No znamię mogę przerzucić. E, mogę znamię w sumie przerzucić. Albo zbić z łapy i zabić gościa, albo po prostu i tak go w sumie zabijemy tą czterdziestką chyba. Tak mi się wydaje. Jakby stracę gościa, ale przynajmniej zyskam cierpienie, nie? Dokładnie. Tutaj raczej po prostu kula. Okej. Bijmy tam. czterdzieści piesków to nie wlezi. Święta szarża na krzyżowiec. Boom. Znaczy on ma jeszcze dużo wojska, nie? Więc to nie jest tak hop siup. Jeszcze tak hop siup. Kurde, dasza dostałem. Dobra, bijmy. Niech dostaje, niech obrywa z pasywy. Super. Dobra. No rozkład mnie bije. No sam się zabiłem w sumie, szczerze powiedziawszy. Z majaranie monety tak bez różnicy, nie? No, no nie za bardzo jest co tutaj zrobić. No raczej bez szans, bo jakby rozkład mnie wymorduje. Na gryfa, jakby teraz gryfa dopadł wszystkimi. Czy cię rozkład nie zabije?
Dobra, weźmiemy, walniemy. I dopłacany deal. Trzech zawsze mniej. No i teraz mnie bije, nie? No ale dobra. Okej. Bierz mnie teraz z łapy. Super. Ten jest tutaj kluczem, nie? Dobra. Jakby braknie mi, bo ten jakby tu został. Nie muszę spieprzyć. Okej, czekajcie, znamie na... W sumie znamie na niego jest dobrze mieć, nie? Bo on zaraz mnie szczeli. Mhm. No i to jest jeszcze rozkład, to nie? Musisz moralować. No, zmniejszmy mu jakby morale trochę. Braknie, braknie. Braknie, ale tak niedużo, szczerze powiedziawszy. Mhm. Okej. Wiadomo, że cię walniemy. Okej. Dobra. Jak z tym rozkładem jest? Jak jest, czy ty masz... Masz rozkład jeszcze w, w chuj. Czy dużo? Ech. Aby rozkładu masz za dużo. By to powiedzieć za, za, za dużo. No i braknie mi. Rozkład mnie zeżry.
Tam się zabije, po prostu rozkład mnie zje. Za mocny rozkład, no. Braknie, moi drodzy, niedużo. Tam mi będzie zostawione, nie będę mógł strzelić. Dobra. Okej. Kurde. A! G G! Tak jest, kurwa. Ah. Dobra. G G. Dobra, koniec na dziś, koniec na dziś. Uff. No to było naprawdę niezła bitwa. <laughs> To była naprawdę dobra bitwa, trochę tak na szybkiego grana, ale jedna, jeden oddział został, jeden jedyny oddział został i, i naprawdę wow, wow, dobra bitwa, muszę sobie ją zapisać, że bitwa ta była po prostu no jedna z lepszych, nie, ostatnio, naprawdę, jeden oddział został.
To muzyka bez reklam w twoich głośnikach lub telewizorze. Dzięki prostej konfiguracji możesz połączyć się z każdym kompatybilnym urządzeniem i cieszyć muzyką bez zakłóceń. W premium słuchasz dowolnych utworów chcesz, także na urządzeniach mobilnych.
Chciałem zabić tego diabła, żeby strzelić w trzy jednostki, żeby zadać wystarczająco dużo obrażeń.
Aktywuj dostęp do premium już teraz. Baneru, a
No dobra, to było po prostu zagranie super, nie? Jak ktoś to ogląda, to zostawcie łapeczkę, bo to mi się... Takie gry czasem jak wchodzą, są po prostu zajebiste. Dobra, dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia. Bye bye!